Szczęść Boże, cześć, bardzo serdecznie Cię pozdrawiam. Kolejny odcinek naszych sobotnich vlogów, na który Cię bardzo, bardzo serdecznie zapraszam. A dzisiaj pozdrawiam Was, pozdrawiam Ciebie, każdego osobiście, indywidualnie z Tatrzańskiego Parku Narodowego. Więc dzisiaj taki odcinek górski. Jestem tutaj od kilku dni w Kościelisku, na Podhalu, na rekolekcjach, takich trochę innych niż zazwyczaj, bo tym razem nie mówię, nie głoszę, nie gadam, a staram się słuchać tego, co Pan Bóg chce do mnie powiedzieć. No zawsze na rekolekcjach, na misjach jakoś to jest jakoś taką podstawą, że zanim zaczynam głosić, to słucham. I przede wszystkim te rekolekcje, które staram się prowadzić, staram się tak przeżywać tak, że mówić o tym, co Bóg do mnie mówi, co Bóg mówi do danej wspólnoty parafialnej, ale też pytam się, Panie Boże, co ja mam mówić, więc to zawsze każde głoszenie zaczyna się od słuchania. Ale te rekolekcje to są takie wyłącznie nastawione na słuchanie, ponieważ to są rekolekcje, tak to nazywamy po naszemu, po zakonnemu, rekolekcje prowincjalne, takie właśnie nasze zakonne, kapłańskie, gdzie przyjeżdżamy. Mamy nie tylko taki obowiązek, ale i przywilej, dar, że możemy wraz w roku spotkać się na takich rekolekcjach i wspólnie właśnie posłuchać Słowa Bożego, wspólnie spotkać się na modlitwie. To jest niesamowicie wielki dar i coraz bardziej go odkrywam. Jak bardzo potrzebujemy takiej wspólnej modlitwy, wspólnego słuchania Słowa, wspólnego słuchania Pana Boga i też wspólnego słuchania też siebie nawzajem, bo Pan Bóg do nas mówi przez Słowo, owszem, mówi do nas przez liturgię, przez modlitwę, którą do Niego zanosimy, ale mówi też do nas przez braci. Też mówi przez nasze rodziny, przez małżeństwa, mówi Pan Bóg przez mowę, przez Twojego męża, żonę, przez Twoich rodziców, przez Twoje dzieci, przez Twojego syna, córkę, kuzyna, brata, siostrę. Warto się w to wsłuchiwać. I rekolekcje są takim momentem, żeby to odkryć. Te rekolekcje dla nas głosi nasz współbrat, ojciec Michał Zamkowski, redemptorysta ze Słowacji, wieloletni prowincjał w Bratysławie, ale też misjonarz ludowy, misjonarz miłosierdzia. Tutaj z Kościeliskiem bardzo związany, bo jak sam mówi, też tego bardzo mocno doświadcza, przeżywa, jak widać, dzieli się tym świadectwem 43 lata temu, potajemnie, ponieważ wtedy w Czechosłowacji jeszcze istniejącej panowała głęboka komuna. Wiemy o tym, że z historii, ja jeszcze jestem za młody, żeby o tym pamiętać, więc tylko z historii, że i z opowieści historycznych, czy też świadectw braci. No, klasztory były zamykane, kościoły, parafie likwidowane, był zakazywany kult religijny. No i też był zakazywany, zakaz był święcenia nowych księży. Jego ojciec Michał potajemnie był tutaj właśnie w kaplicy w Kościelisku, w naszym domu zakonnym, domu wypoczynkowym. Jednej nocy wieczorem przyjął święcenia diakonatu z rąk księdza biskupa wtedy jeszcze Franciszka Macharskiego. Przez noc był diakonem i rano otrzymał święcenia kapłańskie. No i dzisiaj po 43 latach jest tutaj, daje świadectwo Głosi nam rekolekcje. Niezwykłym takim prostym stylem, bardzo prostymi przykładami, bardzo takim prostym opowiadaniem, a niesamowicie też bardzo głębokim. Jakoś staram się zawsze przeżywać rekolekcje, jakoś szukać, co Pan Bóg do mnie przez nie przemawia i zawsze jakoś staram się jakoś wyjątkowo, żeby były, nawet kiedy są trudne. A te rekolekcje jakoś tak szczególnie odkrywam jako taki wielki dar, jako też jakiś kolejny początek, z którym też będę chciał się z wami dzielić tym, co tutaj przeżywam. Może nie dzisiaj, nie wszystko, bo tego nie da rady się opowiedzieć. Ale będę chciał w tym odcinku dzisiaj, nie wiem jak to wyjdzie, podzielić się, nie wiem, jedną, drugą myślą, która gdzieś głęboko rezonuje w moim sercu, dotyka mojego serca, a które porusza często dosyć ojciec Michał. I chciałbym też wam to tak dać, żebyś też oglądając ten odcinek też patrzył na swoje serce, też na swoje życie, zastanawiał się, jak to też jest u ciebie. No i zachęcam was oczywiście bardzo, bo też tego potrzebuję. To oczywiście nie chodzi o zasięgi, ale chodzi o to, że jeśli też rodzi się coś w twoim sercu, będzie rodziło się wtedy, kiedy będę mówił o kilku rzeczach i masz czas na to i odwagę, a odwagi wam życzę, to żeby się też podzielić takim swoim refleksją, doświadczeniem w komentarzu pod tym odcinku. Potrzebujemy tego, potrzebujemy, ciągle widzę takiego wzajemnego umacniania się, dzielenia się tym, co ja przeżywam. Potrzebujemy tego dzielenia się wspólnotą, bo wiara nie jest naszą sprawą prywatną, indywidualną. Tylko to, co ja przeżywam, jest moje. Tylko to, co przeżywam, jest też dla innych. Coraz mocniej to odkrywam i coraz chcę mówić to coraz głośniej. Naprawdę, to, czego doświadczam w Kościele, to, czego doświadczam od Pana Boga, to, co otrzymuję od Pana Boga, nie jest wyłącznie tylko dla mnie, ale jest dla Kościoła, dla tych, których Pan Bóg mi posyła. Po to mi to daje, po to mnie tak obdarowuje, żebym mógł się tym podzielić z innymi. Odwagi, zapraszam Was do posłuchania. Nie jestem w stanie Wam wszystkiego powiedzieć, co dzieje się na tych rekolekcjach. Nie wiem, czy to jest konieczne też opowiadanie, bo jest wiele takich spraw, to już chyba kiedyś o tym mówiłem, które dzieją się między mną a Panem Bogiem i one są takim miejscem, że muszą zostać tylko między mną a Panem Bogiem, że to jest takie doświadczenie, że no po pierwsze nie jest wyrażalne słowami, a drugie, gdybym zaczął wam opowiadać, to byście pomyśleli, zwariował.
Bo to jest moje doświadczenie, nie? I to każdy z nas inaczej przeżywa. A z drugiej strony właśnie trzeba nam się dzielić, opowiadać o tej wierze w taki sposób, co przeżywam na zewnątrz. Wiele spraw potrzebuje takiego przetrawienia, nie przez żołądek, ale przez serce. Przejścia z tego, co wiem, albo jeszcze nie rozumiem, do serca dzięki łasce, dzięki wierze, dzięki mocy Pana Boga. I też to potrzebuje czasu, dlatego nie od razu, może też nie chcę o tym wszystkim mówić. Ale chciałem właśnie powiedzieć o takich dwóch rzeczach, które szczególnie gdzieś tak wybrzmiewają w tych rekolekcjach, o których nam często przypomina ojciec Michał. I myślę, że one są ważne też w zrozumieniu dla nas, w odkryciu dla każdego z nas. Dla mnie one są jakoś dłuższego czasu już ważne, dlatego te rekolekcje są jakby takim potwierdzeniem tego, co Pan Bóg już gdzieś od jakiegoś dłuższego czasu składa w moim sercu. Pierwszą myślą, którą chcę się z wami podzielić, jest coś, co właśnie od dosyć dawna gdzieś dzieje się w moim sercu. To jest ta myśl, którą często powtarza ojciec Michał, że w chrześcijaństwie chodzi o spotkanie. Że chrześcijaństwo jakby też rodzi się ze spotkania. Z jakiego spotkania? Z kim spotkania? Z jednego spotkania. Spotkania Jezusa Chrystusa. Że warto w chrześcijaństwie, w mojej drodze, w odkrywaniu też mojego miejsca w Kościele, zadać sobie to pytanie i poszukać tego czasu, tego miejsca, gdzie spotkałem Jezusa i czy spotkałem Jezusa w swoim życiu. Bo tu się rodzi to chrześcijaństwo. Chrześcijaństwo, Kościół rodzi się z tego spotkania. Jezus spotyka uczniów, oni go spotykają. Ludzie różnych profesji, różnych zajęć. Spotykają w swoim życiu Jezusa, który mówi do nich: pójdź za mną, i oni wszystko zostawiają, idą za Nim. Tak się rodzi Kościół. I to, co tak naprawdę dzieje się w pierwszym Kościele, to o czym mówi i święty Piotr, i Paweł, i Jan, tym swoim świadectwem życia, bo oni, jakby to powiedzieć, to spotkanie nie sprawiło, że oni przestali grzeszyć, że przestali być, że zaczęli być innymi ludźmi. Poniekąd tak, nie? Ale większość ich człowieczeństwa została taka sama, osobowości, charakteru. Jezus tego nie łamie, Jezus tego nie zabiera. Jezus ich takich chce mieć, jacy oni właśnie są naturalni w tym wszystkim. Ale to, co staje się mocą pierwszego Kościoła i mocą chrześcijaństwa, to jest to jakby zdanie i to doświadczenie, które potem przeradza się w zdanie: spotkałem Jezusa. To jest to, co mówi Maria Magdalena przy grobie. Spotkałam Jezusa zmartwychwstałego. Spotkałam Jezusa i to mi powiedział.
Warto gdzieś tak popatrzeć, ja patrzę też na swoje życie, na te spotkania, bo wielokrotnie to są wiele spotkań, nie? I też sobie to inaczej uzmysławiam, bo też staram się z braćmi o tym rozmawiać. Bo ojciec Michał jakoś tak mnie sprowokował, samo wiele momentów mówi o takich jasnych momentach, takich, gdzie jasno doświadczał tego w konkretnym dniu, miesiącu, roku, spotkał Jezusa i jak to odmieniło jego życie, jak to nadało sens jego życiu. Więc jak to też jest trudne, nie? Czasem mówienie, dzielenie się o tym takim doświadczeniu spotkania z Jezusem, z żywym Jezusem. Ale jakby to jest coś, co dopiero staje się takim miejscem, gdzie nabieram sensu. Gdzie moje życie nabiera sensu. Spotkałem Jezusa. Ojciec Michał takie zadał pytanie, kim bym był, jak życie moje by wyglądało bez tego spotkania z Jezusem. Kim bym był, gdyby Jezus mnie zostawił w moich grzechach, gdyby Bóg mnie zostawił w złu, w słabości, które popełniam, gdybym się z Nim wtedy nie spotkał, gdyby Jezus nie zostawił mi Kościoła, nie zostawił sakramentów, nie zostawił Eucharystii, żeby słowo Jego słowa, w którym mogę się z Nim spotykać. Nie? Ale są też takie momenty takie zwrotne, kiedy spotykam Jezusa i zaczynam zmieniać swoje życie. Te moje grzechy zaczynają zmieniać się na dobro i mam siłę powstawania z tego, nie? Że mam siłę, że mam sens, wiem, dla kogo z tego wszystkiego powstaje. Że przestaję dramatyzować, jak to ojciec Michał mówi, a zaczynam iść za Jezusem, zaczynam się Jego trzymać. Nie? To mi tak też przypomina przed laty, to chyba będzie już 10 lat, ponad 10 lat na pewno, kiedy byłem jeszcze w Toruniu, uczyłem wtedy w dwóch szkołach średnich i w takim liceum piątym. Pamiętam pewnego dnia, tak mnie natchnęło, żeby zrobić taką ankietę, zadać uczniom takie pytanie, nastolatkom, jakby wasze życie właśnie wyglądało, jakby moje życie, napisz, jakby moje życie wyglądało, gdybym nie spotkał Jezusa. Wielu z nich napisało piękne świadectwa, pamiętam, po dzień dzisiejszy je trzymam gdzieś tam i wracam do nich. Ale pamiętam takiego ucznia, nie pamiętam już jego imienia, pamiętam dokładnie, jak wygląda. I to zdanie, to ten moment, kiedy on podniósł rękę i mówi, czy mogę zadać pytanie? Mówię, no bardzo proszę. Nie? Mówi, proszę ojca, ale ja nigdy w swoim życiu nie spotkałem Jezusa. Ja nie wiem, jak to jest spotkać Jezusa. Bardzo mi to otworzyło oczy, bo dla mnie to było coś oczywistego. A z drugiej strony to mnie dało do zrozumienia, ile osób jednak nie ma takiego doświadczenia, ale potrzebuje, bo on powiedział, to nie jest tak, że on mówi, no jestem niewierzący w tym momencie, ale to nie jest tak, że ja nie chcę się spotkać z Jezusem. Mówi, ja bym bardzo chciał. Nie? I potrzebuję takiej drogi, takiego światła, mam takie pragnienie, żeby się spotkać z Jezusem. Wiem, że kiedy Go spotkam, Pan mi powiedział, to ja w Niego uwierzę, tylko chcę Go spotkać. Nie? I to, co też mówi ojciec Michał, Jezusowi to wystarczy. Kiedy chcę powiedzieć, chcę się z Tobą spotkać. Jezusowi wystarczyło to Zacheuszowe wyjście na drzewo i powiedział mu, zejdź prędko z drzewa, bo chcę się z Tobą spotkać.
Może warto dzisiaj, do tego Cię zapraszam. Zapraszam do tego, jak mówię już od początku, do takiego podzielenia się w komentarzu, czy może prywatnej wiadomości, ale podzielenia się też między sobą, może w domu i we wspólnocie, przed Panem Bogiem na modlitwie, poszperania w historii, wracania do takich momentów, gdzie właśnie spotkałem Jezusa. Do tych momentów, kiedy rzeczywiście odkrywałem sens swojego życia. Czy był taki moment? Ale też takiego momentu może pomyślenia, może nie miałem jeszcze takiego spotkania. Oczywiście spotykamy się z Nim przecież w każdej Eucharystii, w pokucie pojednania, modlitwie. Zawsze On z nami jest, przychodzi. Tylko takiego uzmysłowienia sobie, odkrycia. No ja się z Tobą, Jezu, spotykam. Nie? Takiego może słowa, które no rzeczywiście przewróciło Twoje życie do góry nogami. Może były takie momenty, one się może rzadko pojawiają, na pewno, nie? Raz na miliony przypadków, ale się wydarzają. I warto do tego zapytać się, albo zapragnąć, Panie Jezu, chcę takiego spotkania, potrzebuję takiego znaku dla mojej wiary, dla mojego życia. Warto to dzisiaj uczynić, taką refleksję, taką modlitwę, taką myśl. Dla mnie to jest niesamowita inspiracja, ale też i takie światło, żeby też pokazywać. Dlatego też jest ten vlog, którym się nie chcę zniechęcać, mimo że jakoś tak może tłumy nie oglądają, ale chcę to robić, bo wierzę, że dla kogoś tam zawsze to będzie światło, że wierzę, że Pan Bóg tak to prowadzi nawet przez takiego vloga, gdzieś tam przez kilkanaście, kilkadziesiąt wyświetleń, że Pan Bóg tak dociera, Pan Bóg takie lubi małe rzeczy. I nie, że sobie wmawiam coś, ale mam takie przekonanie i tym się dzielę, że przez to, do czego Pan Bóg mi posyła, że Pan Bóg się też tym posługuje, też i moim życiem, moim słowem, że też chcę to przemawiać. I Ojciec Michał mówi, dzisiaj świat potrzebuje nas, potrzebuje naszego głoszenia. Druga rzecz, o której chciałem dzisiaj powiedzieć, podzielić się z wami, druga z wielu tych treści, które przeżywamy tutaj na rekolekcjach, które pewnie gdzieś potem w różnych tych wypowiedziach moich, nie tylko odcinkach, ale i różnych rekolekcjach pewnie będą wypływały, bo bardzo dużo zaczerpnąłem z tego czasu. To jest taka postawa, o której mówił ojciec Michał, którą nazywamy pamięcią, że w chrześcijaństwie, w przeżywaniu chrześcijaństwa ważna jest pamięć, ale pamięć, która nie jest nostalgią, która nie jest takim mówieniem kiedyś to było, <laughs> nie? My tak mamy w świecie, w życiu, jak ja byłem w twoim wieku, kiedyś to było, za komuny to było, jak byłam młoda, jak to coś tam, kiedyś, kiedyś to było, wspominamy ciągle w takiej nostalgii, w takim ciągłym wracaniu, odwracaniu się właśnie wstecz. I tylko życiem tym, co było kiedyś, nie? Było kiedyś I ojciec Michał mówi, że w tej pamięci chodzi oczywiście pamiętanie, ale takiej wdzięczną pamięć, żeby dziękować Panu Bogu za te sytuacje, za te wydarzenia, za te takie momenty, w których właśnie spotkaliśmy Jezusa, kiedy w naszym życiu coś się wydarzyło. Warto do tego wracać, warto to jakby mieć taką właśnie wdzięczność wobec tego, opowiadać o tym. Ale i to jest jedna rzecz, jedno oblicze tej pamięci, z wdzięcznością, że Pan Bóg w moim życiu działał. Kiedy są takie momenty czasem, nie wiem, przygnębienia, smutku, żalu, jakiejś sytuacji, która mi nie wychodzi, to wtedy właśnie potrzebujemy takiej wdzięcznej pamięci, że Pan Bóg jest ze mną, że przecież wtedy tyle, tyle tego doświadczyłem, nie? Warto mieć taki w sercu album, do którego wracam, nie na zasadzie właśnie takiej nostalgii, że teraz to jest beznadzieja, teraz to w ogóle są trudne czasy, że wtedy Pan Bóg działał, teraz mnie opuścił. Ale mieć takie doświadczenie właśnie, że skoro wtedy Pan Bóg działał, to teraz też we mnie działa. I mieć otwarte serce na tą teraźniejszość. Ojciec Michał zacytował papieża Franciszka, dokładnie teraz nie pamiętam, wybaczcie, ale chodzi mi o sens tej wypowiedzi, że przestrzeń jest ważniejsza, tak, przestrzeń jest ważniejsza niż czas. Że dać Panu Bogu właśnie tą przestrzeń, dać coś nawet małego, moje pragnienie, żeby coś zacząć, żeby dokonać pierwszego kroku, a resztę pozwolić, żeby Pan Bóg działał, żeby Pan Bóg to pomnażał, żeby Pan Bóg dawał temu wzrost. To jest jakaś taka nasza droga, jakiś taki nasz sens to właśnie rozumienia tej pamięci. Pozwolić, żeby Pan Bóg, właśnie Pan Bóg ma swój czas i ja to doskonale to też rozumiem, patrząc na swoje życie. Wczoraj właśnie nawet wspominałem, mówiłem ojcu Michałowi, jakby też na podstawie tego, co mówił. Ja pamiętam, jak chodziłem do Tuchowa, do liceum, mieliśmy chyba w drugiej klasie takiego księdza, którego imię oczywiście <laughs> zapomniałem. I on, pamiętam wtedy w drugiej klasie, człowiek, no, coś tam wiedział i nic nie wiedział. To pojmowanie świata, jakichś trudnych rzeczy było bardzo, bardzo trudne. Wtedy nam ten ksiądz opowiadał, przez całą klasę chyba. Pamiętam, na ławkach siedzieliśmy przy szkole, jak była ładna pogoda. Albo właśnie w klasie, on taki bardzo miał dobry z nami kontakt. Ale opowiadał o rzeczach trudnych, nie realizował w podstawie programowej, jakbyśmy to dzisiaj mówili, na lekcjach religii, ale cały rok bodajże opowiadał o księdze Hioba. Myśmy wtedy nic z tego nie rozumieli. A ja dzisiaj po 20 latach, już po ponad 20 latach, czasem mam tak, że czytając tą księgę Hioba, jakby mi się otwierają jakieś takie podwoje, jakieś takie fałdy w głowie, w sercu, kiedy przypominają mi się prawie cała katechezy i tłumaczenia tego księdza na temat tego fragmentu biblijnego. Tak Pan Bóg działa. Zarzucone ziarno, słowo. To w tej dziedzinie, ale mówię też, widzę, że Pan Bóg coś da obietnicę. Ojciec Michał często to powtarza, Bóg jest wierny. Bóg jak coś obiecał, to tego dokona. Bóg się z tego nie wycofuje. Dla mnie są bardzo ważne słowa. Myślę, że dla ciebie też.
I takie zapewnienie i taka gwarancja Bożego Przymierza. Że wystarczy uwierzyć temu słowu i wyruszyć, jak Abraham, a resztę pozwolić Panu Bogu po prostu, tą wdzięczną pamięcią, że Pan Bóg mnie prowadzi, że Pan Bóg mi towarzyszy, że Pan Bóg jest ze mną. I z tym chciałbym was zostawić. Kochani, no właśnie, że wy też macie jakieś takie przeżywanie, jakieś takie momenty. Cały czas będę się tego odnosił. Jeżeli możecie, to proszę, stawcie na dole komentarz. Jak, nie tylko <laughs> co ja wam to się słuchało, ale wszystkim właśnie o tym, może jakiś taki napisać o waszym jakimś świadectwie, spotkanie z Jezusem, albo takie sytuacja, w których wam to pomaga, ta taka pamięć i wracanie jest taką mobilizacją, jest takim przypieczętowaniem, że mimo, że dzisiaj jest pogoda, jaka może być, mogę być taki właśnie przytłoczony, że może mi w życiu być jakoś trudno, to wracam do tych momentów, które były takim dla mnie takim kopem i to staje się takim motorem na dzisiaj, że chcę być, że chcę odkrywać Pana Boga, że chcę za Nim iść, że chcę tak jak On jest wobec mnie wierny, tak jak chcę też być Jemu wierny. Zapraszam Was do tego. Oczywiście wolności, ale bardzo bym się ucieszył i poczytał. Myślę, wielu z nas by też, zachęcam Was do czytania też tych komentarzy, jeżeli jakiekolwiek będą cenne słowa i cenne Wasze dzielenie się. Mam nadzieję, że kiedyś to ruszy, że jakoś to przebrniemy ten etap i to życie pod filmikiem w postaci komentarzy zacznie żyć.
Na koniec przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami, niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.